Czym jest koronawirus? Nowy koronawirus SARS-CoV dwa wywołuje chorobę o nazwie COVID dziewiętnaście. Choroba najczęściej objawia się gorączką, kaszlem, dusznościami, bólami mięśni i zmęczeniem. Wirus przenosi się drogą kropelkową. Najbardziej narażone na rozwinięcie ciężkiej postaci choroby i zgon są osoby starsze z obniżoną odpornością, którym towarzyszą inne choroby, w szczególności przewlekłe. Jak ochronić się przed zakażeniem? Pamiętaj o częstym myciu rąk wodą z mydłem. Unikaj dotykania oczu, nosa i ust. Kiedy kaszlesz lub kichasz, zawsze zakrywaj usta i nos zgiętym łokciem lub chusteczką. Zachowaj bezpieczną odległość, minimum jeden do jeden i pół metra od osoby, która kaszle, kicha lub ma gorączkę. Unikaj przebywania w dużych skupiskach ludzi. Dbaj o odporność organizmu.